Płacić rachunków. Brzmi dość interesująco. Pewnie dla tych, którzy są pierwszy raz u nas na kanale, to, to myślę, że może to ich zainteresuje.
I tak dalej, tak może nie.
Jednocześnie możemy doprowadzić do sytuacji takiej, że będziemy w stanie sobie na bazie tego prądu korzystać, o ile będziemy w stanie jak gdyby zbuforować, zbuforować to, to ciepło.
Dla nas, tak?
Czyli dla tych, którzy chcą być off grid, chcą powiedzmy tą energię z paneli nie oddawać, powiedzmy chcą w stu procentach ją wykorzystywać sami, tak, chcą ją buforować.
Czyli w ciągu dnia, jeżeli
Cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Słuchajcie, na kanale, który zajmuje się propagowaniem off-gridu i życiem poza siecią. Tak, bo off-grid to jest nic innego jak to, że się wypinamy z sieci. Między innymi możemy dzięki temu nie płacić rachunków. Brzmi dość interesująco. Pewnie dla tych, którzy są pierwszy raz u nas na kanale, to, to myślę, że może to ich zainteresuje, może nie. To już każdego indywidualna sprawa. Natomiast e, oczywiście głównym bohaterem tego odcinka będzie nasz dom typu stodoła, tak? E, i zajmiemy się teraz omówieniem sobie takiego tematu jak C O, centralne ogrzewanie, i oprócz centralnego ogrzewania poruszymy temat związany z C W U, czyli ciepłą wodą użytkową. No i teraz tak. Pierwsza sprawa, o której należałoby wspomnieć, to zapraszamy wszystkich, słuchajcie, na film, gdzie testowaliśmy urządzenie, które, sterownik, który, który zajmuje się grzaniem ciepłej wody użytkowej, czyli nasz bufor był dogrzewany, działa, to wszystko działa i funkcjonuje, czyli jak ktoś wejdzie na tamte filmy, to może sobie zobaczyć, jak to zostało podłączone. To jest akurat w playliście e, Energia Off Grid. To jest tam woda za darmo, znajdziecie sobie na pewno jak gdyby w tych ostatnich filmach odnośnie sterownika właśnie do grzania ciepłej wody użytkowej. I teraz tak, e, uważam, albo może tak, na temat tego jeszcze być może tutaj nakręcę jakiś inny odcinek, żeby może podsumować pracę tamtego urządzenia po jakimś czasie, natomiast teraz chciałbym przejść tutaj do kwestii związanej z ogrzewaniem, czyli no teraz należałoby się zastanowić, no bo skoro chcemy być poza siecią, tak, skoro chcemy gdzieś tam sobie mieszkać tak, żeby być no niezależnym energetycznie i tak dalej, no to wiadomo, że jest bardzo wiele takich składowych, a między innymi no kwestia związana z utrzymaniem stałej temperatury wewnątrz domu no jest bardzo istotna, tak, no bo to jest jeden z podstawowych takich tu elementów, który jest potrzebny, tak, czyli kwestia grzania.
No i teraz co zrobić, jeśli przykładowo nasz dom no, nie działa i nie funkcjonuje trochę tak jak ten nasz Earthship, o którym często mówimy i wspominamy, no czyli nie mamy miejsca e, tego nasypu z tyłu ziemi, tak, no czyli nie mamy tej masy termicznej, która może nam grzać w cyklu zima, e, lato i wygrzewać i dogrzewać i tak dalej, no to w jaki sposób możemy się posiłkować tutaj e, opcją ogrzewania, tak? No wiadomo, że tutaj kwestia magazynowania i kumulowania tej energii w naszym przypadku jest bardzo istotna, no bo poza tematem związanym z tym, że tą energię możemy kumulować, magazynować w akumulatorach, no to można też również e, kumulować tą energię między innymi w e, choćby nawet wodzie, tak? No, można ją kumulować w gruncie, tak? Czyli jak gdyby tym nośnikiem energii, załóżmy, może być woda, tak? Jeżeli przeprowadzimy wężownicę, powiedzmy, przez e, posadzkę, tak? Czyli przez podłogę, po której, tak żeby każdy zrozumiał nas, podłogę, po której chodzimy, że ona będzie ciepła, no to dzięki temu ta, ta woda, czyli ten nośnik tej energii, on przechodzi przez tą podłogę, on ją nagrzewa, no i dzięki temu kumulujemy tam energię. No i teraz zasadnicze pytanie, jak poradzić sobie w kwestii, kiedy nie jesteśmy podłączeni do sieci, tak? Czyli jesteśmy w stu procentach off grid i polegamy tylko i wyłącznie na sobie, a gwarantuję Wam też również to, że no, no co, no sami o siebie zadbacie najlepiej pewnie, no tak to, tak to życie to pokazuje bardzo często i Wy o tym doskonale wiecie. I teraz co się dzieje? No to w tym momencie, jeśli możemy kumulować tą energię w podłodze, tak? No to tak samo możemy iść o krok dalej, ona w gruncie może być kumulowana, tylko w tym momencie, jeżeli to ma być w gruncie, no to wiadomo, że tą wężownicę trzeba by było pod domem przez grunt przeprowadzić. No brzmi dosyć egzotycznie, tak? Dosyć dziwnie, no jak to tam grunt grzać? E, jeszcze najlepiej jakby ten grunt był mokry, wilgotny, z tego względu, że wtedy dopiero to, to ma jak gdyby też większe przełożenie. Sens z tego względu, że taka wężownica przeprowadzona przez grunt pod posadzką w ogóle, tak, czy w posadzce jedna, druga pod, no byłaby w stanie tutaj dużo więcej tamtej energii skumulować, bo głównie chodzi o to, żeby kumulować tą energię latem, jesienią, czyli rozpędzać ten budynek, tak? To jest to, to ta masa termiczna, pod hasłem masa termiczna kryje się wszystko, co bardzo dużo waży, tak? No w cudzysłowie wszystko, ale coś, co dużo, dużo waży, jak gdyby i ten proces nagrzewania danego elementu jest bardzo, bardzo wydłużony w czasie, ale też oddaje później dużo dłużej, tak? I tutaj, no ja pozostawiam tutaj Waszej tylko wyobraźni odnośnie tego, jak i co można by było zrobić, tak, w kwestii tego, tego ogrzewania i rozpędzania całego budynku. No tu można zastosować bardzo, bardzo ciężkie, powiedzmy, jakieś no, materiały też budowlane. Gdzieś tam jakiś taki bardzo fajny film znalazłem, gdzie był poruszony temat silki i że silka była wewnętrznie jak gdyby tym materiałem, który miał nieść tą temperaturę i w tym systemie, E, czyli w tych przejściowych porach pomiędzy latem a zimą ten budynek miał się nam nagrzewać, tak? No i wiadomo, że wtedy w zimie będzie to oddawał. E, jeśli jeszcze dodatkowo usytuujemy go zgodnie z kierunkami, tak, północ, wschód, zachód, południe i wykorzystamy tutaj naturalne warunki do grzewania, no to jesteśmy do przodu. Natomiast e, jestem po bardzo takiej bardzo fajnej wizycie, bo przyjechało do mnie e, kilka osób. Wyobraźcie sobie, że dzięki temu, że jakiś czas temu w miesięczniku w takim branżowym dla instalatorów wodno-kanalizacyjno-instalacyjnym ukazał się taki artykuł, taki wywiad tutaj ze mną, z nami, jak gdyby z tym, co robimy, co się dzieje i tak dalej. Także zachęcam, jeżeli ktoś z Was ma ochotę, to w takim kwartalniku S B S, jak sobie znajdziecie w internecie gdzieś tam i tam ich ten kwartalnik odszukacie, no to tam bodajże chyba to jest ten ostatni kwartalnik, który u nich wyszedł, jest taki artykuł e, o nas, jak gdyby co robimy, co działamy i tak dalej. No i tak wiecie, od jednego tematu do drugiego, do trzeciego i to tak się okazało nagle, że się okazało, że wyobraźcie sobie, przyjechali do nas panowie, bardzo tacy fajni ludzie, e, którzy podjęli tutaj tak trochę, wiecie, rękawicę taką. Ja nie myślałem, że to temat aż tak nam się tutaj rozpędzi, ale okazało się, że mm, przyjechali tacy, no tu decydenci w kwestii e, produkcji, osoby, które produkują, firma, która, polska firma, która produkuje piece, które są dedykowane też również pod fotowoltaikę, tak? No i tutaj pojawia się taki, taka, wiecie, grunt i przestrzeń, w której mm, no to by było dosyć kompatybilne z off-gridem, tak? No czyli z tym wypięciem z sieci, czyli jak to by można było zrobić. I wiecie co, jestem <clears throat> po tej wizycie, omówiliśmy sobie, jak taki piec, powiedzmy, co musiałby spełniać, jakie, powiedzmy, sugestie, tak, czyli kwestia związana z tymi takimi uwarunkowaniami czysto off-gridowymi, tak, no bo jak sami doskonale wiecie, to cały system związany z panelami, z tym tą prosumentem, tak, który już się temat się kończy i tak dalej, tam oddam tyle procent, dostanę tyle z tej energii i tak dalej, no to to co zrobić, jak można by było tą energię u nas zostawić w domu, między innymi dzięki panelom e, możemy, możemy grzać, podgrzewać i tak dalej, tak jednocześnie możemy doprowadzić do sytuacji takiej, że będziemy w stanie sobie na bazie tego prądu korzystać, o ile będziemy w stanie jak gdyby zbuforować, zbuforować to, to ciepło, czyli w ciągu dnia, jeżeli będzie ciepło i panele będą nam generowały energię, prąd, będą nam grzały cały ten system, no to potrzeba jest kwestia buforowania, tak? No i tutaj jak gdyby padło kilka różnych tam sugestii, oczywiście gdzieś tam z mojej strony, tak? No na, na, na łamach i na, na bazie tych wszystkich doświadczeń, które gdzieś tam my do tej pory mamy, zdobyliśmy i I jak gdyby teraz e, e, można powiedzieć, że temat gdzieś tam pewnie ruszy na warsztacie u, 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 w firmie, która zajmuje się produkcją tych piecy. No i taki, no nazwijmy to piec, który, który bo oni, oni robią to profesjonalnie, także to tutaj jak gdyby w ogóle nie ulega wątpliwości i to, to się naprawdę czuje, że to jest tam firma, która, która się do tego wszystkiego przykłada. A sama kwestia związana, ja specjalnie celowo nie mówię tutaj nazwy firmy w ogóle jak gdyby, bo to, bo tu nie, nie o to chodzi jak gdyby, bardziej chodzi mi o kwestię przekazania wam idei. Jak się okaże, że to do nas przyjedzie i już będziemy to mieli, bo będziemy chcieli to założyć w tym domku naszym, tym angielskim, holenderskim, po to, żeby móc testować, żeby zobaczyć, czy to działa, czy to funkcjonuje, tak? Czyli w jaki sposób można by było ewentualnie zastąpić piec ten, który mamy obecnie, czyli ten piec gazowy, który tam trochę dostał nam w kości, jak gdyby w zimie. A ci, którzy oglądają, to wiedzą, co tam się u nas jak gdyby działo i wydarzyło z tym piecem gazowym, ale jeśli w ten piec gazowy włożymy piec elektryczny, który będzie zasilany panelami fotowoltaicznymi, i jeśli te panele fotowoltaiczne będą zasilały piec jak gdyby w tym cyklu dzień, noc, dzień, noc i tak dalej, i tak dalej, jak gdyby dogrzewały to wszystko, no to byśmy chcieli to potestować, sprawdzić. Na pewno będzie też potrzeba tego, żeby tą, żeby tą, tą energię jak gdyby tutaj buforować. Jak gdyby jedno rozwiązanie mamy, czyli to grzanie wody, tutaj zachęcam, możecie sobie wejść na ten film i, i tam zobaczyć, jak to, jak to wygląda i tam są też i linki i wszystko do, do powiedzmy jakichś tam podzespołów. Natomiast w przypadku tutaj tego pieca to jak gdyby kwestia już jest bardziej taka rozbudowana, to znaczy on ma i jak gdyby kwestię związaną i z przepompowywaniem tego, tak, i kwestia i sterowania, i tam mierzenia temperatury na zewnątrz, wewnątrz, to wszystko jak gdyby ma działać zgodnie z takim, wiecie, no przez Wi-Fi, że sobie możecie obserwować w tych aplikacjach i tak dalej, i tak dalej. No powiem Wam, brzmi bardzo obiecująco. Ja wręcz no, nie mogę się nawet doczekać tego, żeby, żeby to do nas trafiło, żebyśmy mogli sobie zacząć coś tutaj z tym robić, działać w ogóle. W ogóle sarna nam przeleciała. No to tak przy okazji. Eee, I teraz co taki piec musiałby w swojej idei zawierać, żeby można było go nazwać takim, wiecie, idealnym rozwiązaniem, bo, bo e, przecież tu nie chodzi o to, żebyśmy znaleźli jakiś tam, no powiedzmy półśrodek, żeby to trochę działało, trochę nie, tylko najlepiej by było, wiecie, od razu walić centralnie w stronę tego, żeby to było takie, wiecie, mega super fajne, tak?
No tak, no czyli pierwsza sprawa jest taka, że na pewno ten piec powinien w sobie posiadać te funkcje związane tak, no z mierzeniem temperatury na zewnątrz, tak, w środku, tak, no pewnie to tam wiadomo, to większość piecy już w tej chwili to ma, tak, czyli mierzy tą krzywą, że temperatura taka, taka, żeby taką i tak dalej wycyrklować. E, natomiast to jest jak gdyby jedna rzecz. Dwa, jeżeli to będzie mierzalne, sprawdzalne w zakresie obsługi przez smartfona, czyli będziemy mogli sobie poza domem sprawdzić, zobaczyć, co tam się u nas dzieje. I to jest też ciekawe, słuchajcie, bo my będziemy to testowali w domku angielskim, holenderskim, ale ten system cały, o ile nam się sprawdzi i da nam jak gdyby szansę i wiarę w to, że to spokojnie możemy jak gdyby instalować, montować, to tu się pojawia już pierwsza sprawa związana z naszym głównym bohaterem. Teraz przebitka, ciach, wrzucimy tutaj ten nasz projekt. No ponieważ u Doroty będziemy mogli pomyśleć, zastanowić się, wziąć pod uwagę, czy nie rekomendować jak gdyby tutaj takiego pieca rozwiązania po to, żeby mógł u niej działać i funkcjonować, tak? Także tutaj jak gdyby zacznie się nam pojawiać tutaj takie jak gdyby już grono tego odbiorcy, który w domku jednorodzinnym takie rozwiązanie będzie mógł zastosować, o ile ten jak gdyby tutaj test w tym naszym domku angielskim, holenderskim, no zobaczymy, jak on wypadnie i też nawet jeżeli cokolwiek jest, to zawsze za każdym razem, doskonale wy sobie zdajecie z tego sprawę, że zawsze za każdym razem ja szczególnie zwracam uwagę na to, co było po naszej stronie, tak? Czyli co my zrobiliśmy dobrze, czy zrobiliśmy tak, jak to powinno być zrobione, no i wtedy jaki jest z tego efekt. Także w przypadku tego pieca oczywiście sterowanie, oczywiście Wi-Fi, oczywiście możliwość kontrolowania tego przez aplikację e, gdzieś tam jak nie jesteście u siebie. O, wyobraźcie sobie sytuację. Macie działkę, macie domek holenderski, wyjeżdżacie, a to działa w automacie i nie płacicie za to rachunków. E, o ile grzałki są bardzo mocno tutaj potrzebowskie w zakresie takiego dostarczenia energii, prądu, to o tyle ta elektronika już nie. I o ile macie nieduży bank energii, macie dwa, trzy, pięć tam paneli, które zasilają wam tam te, wiecie, dwieście, trzysta, pięćset amperogodzin jakiegoś niedużego banku energii, e, czy tam jeden K W, no to, to, to powiedzmy, że to są jeszcze takie w miarę do ogarnięcia banki energii, no to w tym momencie się okazuje, że jeżeli z tego pociągniecie energię i jak gdyby dostarczycie ją do zasilenia elektroniki w takim piecu, no to moim zdaniem przez całą dobę ona będzie pilnowała, tak? Czyli jaka jest, jest temperatura i czy będzie przepompowywało i czy tak, i czy siak, i tak dalej, i tak dalej, to, e, to w tym momencie może to działać pomimo tego, że was nie ma na miejscu. Czyli was nie ma na miejscu, jest nieduża jakaś tam przetwornica. Jeżeli te urządzenia są do stu watów, powiedzmy te pompy, to wszystko i tak dalej, tyle prądu, no to zasadniczo, wiecie, te dwieście, trzysta pięćdziesiąt watów taka przetwornica, no teoretycznie mogłaby obsłużyć taki piec. Skoro obsłuży tą elektronikę, przepompowywanie wody i w ogóle w tym centralnym ogrzewaniu, czyli C O, no to mamy dosyć już taką fajną, obiecującą informację, ponieważ Możemy kontrolować na odległość, może to działać zdalnie. Mamy w cudzysłowie jednorazowy wydatek w postaci założenia tych paneli. Oczywiście tam te dwa, trzy i kilka akumulatorów, czy tam jakiś bank energii też sobie wymyślicie, nieduży, który ma wam jak gdyby czuwać nad tym całym systemem i powiedzmy nad jakimś tam Wi-Fi, jeżeli macie ochotę sobie tam założyć. No i w tym momencie co dalej? Pozostała część paneli, no żeby się nie bawić tutaj w przesyłanie jej do sieci, odbieranie i tak dalej, a teraz już w nowych zasadach to, to w ogóle to, to się troszkę tam jakoś tam pozmienia i to i o tym też gdzieś tam był odcinek u nas na naszym kanale, ale cała energia i z paneli idzie prosto do grzania wody. I teraz tak, po pierwsze, was nie ma, nie ma was w domku. Czy to tym angielskim, holenderskim na działce was nie ma. Wszyscy są przerażeni tym, że to wszystko przemarza, jest i tutaj, i tak dalej, i tak dalej. A teraz wyobraźcie sobie, że nie musicie zapłacić rachunku za utrzymywanie tam temperatury dodatniej. Jakiej? Przetestujemy, sprawdzimy, ale wyobraźcie sobie, że już możecie taki domek nagrzewać, tak? Nagrzewać i możecie utrzymywać w nim dodatnią temperaturę pomimo, jak gdyby, pomimo tej zmienności pór roku i temperatury na zewnątrz. Dlaczego? Ponieważ skoro zimą też wschodzi słońce i te panele, one generują i produkują mało tego prądu, ale jeżeli ten prąd od razu będzie zamieniany na e, ciepłą wodę i tą ciepłą wodę będziemy rozprowadzali na bieżąco w tych naszych grzejnikach, to zawsze będziemy mieli dodatnią temperaturę. No to przekładając to na język taki domu jednorodzinnego, sprawa o tyle jest łatwa i prosta, no że w tym momencie, jeżeli w domu mamy podłogi, w których możemy buforować to ciepło, no to tym bardziej, jeżeli ten budynek będzie rozpędzany od lata do sezonu jesiennego i wchodzimy później w tą zimę, no to w tym momencie to zbuforowane ciepło gdzieś tam gwarantuje nam przechowywanie tego na dłuższy okres czasu i jest jak gdyby szansa na to, że prze, przejdziemy przez cały ten okres, tak? E, zimy, jeżeli, jeżeli tej energii będziemy w stanie dosyć dużo zmagazynować. W przypadku tego pieca, jeśli już, zobaczcie, czyli już mamy takie jedno rozwiązanie, tak? Czyli rozwiązanie związane z tym, że tak, dzielimy e, kwestię związaną z pompowaniem i ze sterownikami, czyli tą całą elektroniką. Ja mówię i powtarzam, ponieważ troszkę rozmawialiśmy sobie tutaj z panami, którzy jak gdyby powiedzieli, że okej, oni się pokłonią na to, żeby zrobić dla tych pasjonatów, dla nas, tak? Czyli dla tych, którzy chcą być off grid, chcą powiedzmy tą energię z paneli nie oddawać, powiedzmy, chcą w stu procentach ją wykorzystywać sami, tak? Chcą ją buforować, tą energię później, tak? Po to, żeby się tam nie, nie bawić, nie przepychać, że tam dali jeden kilowat, a odzyskali tam zero przecinek dwa kilowata, tak? Jak się zacznie to przeliczać, to pewnie tak, tak wychodzi. I teraz tak.
W tych nowych jak gdyby przepisach po zmianach, które zostaną wprowadzone. I co się dzieje? W momencie, kiedy, zobaczcie, mamy elektronikę przerzuconą na bardzo nieduży magazyn energii, no to już jak gdyby wygrywamy, bo mamy kontrolę nad sterowaniem takiego pieca, tak? Czyli to grzanie, jak gdyby przepompowywanie, tak? Czyli te wszystkie tam systemy pewnie tam zabezpieczające, żeby to tam były zamknięte i tak dalej, żeby to się nie grzało, no to ja już domyślam się, że to tam po prostu jest, tak? W środku, wewnątrz tego pieca, tak? No i to mamy jak gdyby jeden element. No czyli już wiemy, co się dzieje, możemy zmierzyć, sprawdzić, zobaczyć i cały czas płynnie, choćby nawet ten nasz domek letniskowy, załóżmy, czy ten holenderski, angielski, przez cały rok możemy go dogrzewać, tak? Czyli nie ma nas, a może być ciepło w nim. Dlaczego? Ponieważ jeśli nie będziemy musieli za to płacić, po prostu będzie to działało w automacie. Słuchajcie, no to macie, macie działkę choćby nawet, na którą możecie jechać przez cały rok i zawsze wiecie o tym, jaka jest temperatura, bo możecie sobie to sprawdzić gdzieś tam na komóreczce. E, oprócz tego jeszcze przez cały czas w automacie działa kwestia związana z tym, że e, ta temperatura jest podbijana, czyli dobra, w nocy spadło, w dzień podbiła się i tak dalej, i tak dalej. Czyli ten, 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 ten dom, budynek wam tam nie, się nie, nie przemarznie. Jak go dobrze od dołu pionowo jeszcze zaizolujecie, no to w tym momencie tworzycie tam taką przestrzeń, która, która dodatkowo gdzieś tam niesie wam od dołu tą temperaturę dodatnią. Parę takich różnych rzeczy, jakbyście zastosowali, jeżeli oglądacie nasz kanał, to z całą pewnością tutaj poradzicie sobie, żeby znaleźć kilka inspiracji na to, co można by było zrobić. To jest jak gdyby jedna kwestia, czyli zobaczcie, w miejsce pieca gazowego może wejść piec obsługiwany fotowoltaiką i możemy go zastąpić. Szczególnie, że domki angielskie, holenderskie, działki używacie wtedy, kiedy jest dużo tego światła słonecznego, czyli e, okres wiosna, lato, jesień. Zobaczcie, jak dużo fajnych rozwiązań można zastosować właśnie szczególnie w tym okresie. A jeszcze dodatkowo one mogą też wpływać gdzieś tam korzystnie na ten okres zimowy, no bo ten domek gdzieś tam zawsze będzie dogrzewany. To skoro jest możliwość, żeby to zrobić w domku takim angielskim, holenderskim, no to co dopiero powiedzmy w takim całorocznym, stałym, bo tam również też jak gdyby jest to jedna z, jeden z tych elementów, który może przejmować powiedzmy no osiemdziesiąt czy tam ileś procent tego całego e, systemu e, w kwestii tutaj e, ogrzewania, ogrzewania domu jak gdyby. I teraz tak, kończąc odcinek, e, uważam, że temat rękawica jest gdzieś tam podjęta, tak? Jak gdyby omówiliśmy sobie tutaj to wszystko, zobaczymy, jeśli już ten gotowy piec się okaże, że zostanie zrobiony e, i przyjdzie, przyjedzie do nas, no to w tym momencie będziemy w stanie też go testować, podłączyć, zobaczyć, tak? Tak samo jak tutaj z tym sterownikiem możemy podłączyć, możemy zobaczyć, możemy zobaczyć, co się dzieje, jak się dzieje, jak w zakresie Tej, tej jak gdyby eksploatacji, ile produkuje, jak, jakie temperatury, co, jak i tak dalej. Na pewno do tego pieca też trzeba by było pomyśleć o kwestii buforowania tego ciepła, czyli pewnie kwestia już jak gdyby tego przełączania funkcji, tak? Czyli aha, okej, w domku mamy ciepło, no to pyk, przeskakujemy na buforowanie tego, tak? Czyli idziemy albo w jakąś wężownicę i w, w buforze przepuszczamy wodę przez wężownicę, tak? Albo w buforze mamy glikol i ten glikol z instalacji jest tam wbijany czy coś. Tutaj trzeba będzie jak gdyby coś tam jak gdyby porobić tutaj w tym zakresie. No i wiadomo, że też pewnie jak gdyby ten obiekt pod kątem ciepłej wody użytkowej, no też musiałby w jakiś tam sposób być z tym kompatybilny, no bo wiadomo, że piec, jeżeli jesteśmy na działce, no i chcemy mieć możliwość jak gdyby korzystania z ciepłej wody użytkowej i dwa z ogrzewania, no to wiadomo, że te dwie funkcje muszą gdzieś być kontrolowane, pilnowane. Co, z mojej strony, słuchajcie, to by było tyle. Ja już się zatrzymałem, to się strasznie zaczęło robić gorąco. W związku z tym zapraszam na wszystkich na filmy związane z klimatyzacją. W związku z tym, bo jest gorąco, to na razie pewnie, pewnie one będą na top topów, jak gdyby w kwestii oglądania, a odnośnie grzania pewnie tych domów, to się jak zwykle to zawsze bywa, wszyscy w zimie się budzimy, że, że jest zimno i trzeba grzać. Słuchajcie, z mojej strony to by było tyle. Już nie przedłużam, bo zaraz się tutaj ugotuję. Uciekam, lecę do miłego i widzimy się na kolejnych odsłonach. Trzymajcie się, do miłego. Hej, hej. A, łapki w górę, lajkujcie, subskrybujcie. I co? I widzimy się na kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, hej.
Jeśli film Wam się podobał, łapka w górę. Jeśli uważacie, że to katastrofa, no cóż, łapka w dół. Pozdrawiamy w takim razie i zapraszamy na nasze kolejne filmy. Do miłego i do zobaczenia. Na razie, hej!